Urodziłem się w bardzo bogatej rodzinie. Wiodłem wspaniałe i beztroskie życie. Cieszyłem się błogosławieństwem Boga i ludzi. Miałem kochającą żonę, siedmioro synów i trzy córki. Bardzo wiele służby. Posiadałem też wiele nieruchomości, fabryk i zakładów pracy. Zatrudniałem setki pracowników i miałem do dyspozycji dziesiątki nowych samochodów. Prosperowałem jako jeden z najzamożniejszych ludzi na świecie. Wiodłem, można powiedzieć, idyliczne życie. Ale pewnego dnia, dnia, który na początku niczym się nie różnił od pozostałych, nagle i niespodziewanie świat runął. Świat zawalił się dla mnie. Straciłem bowiem wszystko. Zostałem zrujnowany, przepadł cały dorobek mojego życia. Ale to nie koniec nieszczęść. Wybuchła wojna i zabiła wszystkich moich pracowników oraz służących. To dramatyczna historia, ale to nie jej koniec. W tym samym czasie zabito wszystkie moje dzieci. Jednego dnia utraciłem dziesięcioro dzieci. To jeszcze nie finał tej historii. Zaraz potem zachorowałem na nieuleczalną chorobę, trąd złośliwy. Moje ciało znalazło się w stanie rozkładu, a ból przeszywał mnie do szpiku kości. Można powiedzieć, że moje życie straciło dla mnie sens. Ale się nie poddałem, bo czułem, że Bóg był blisko mnie, że cierpiał razem ze mną, a może nawet zapłakał. Dzień dobry Państwu. To oczywiście nie moja historia, to nieco uwspółcześniona przeze mnie historia Hioba. I dzisiaj chciałbym, żebyśmy rozważyli kolejny tekst tej księgi, a jest zapisany w pierwszym rozdziale, dwudziesty drugi wiersz. W tym wszystkim nie zgrzeszył Job i nie wypowiedział nic niestosownego przeciwko Bogu. W czym nie zgrzeszył Hiob, do tego zaraz przyjdziemy. To był tylko fragment tekstu, który chciałbym, żebyśmy nieco rozszerzyli. Chciałbym także zacząć historię od pewnego rodzaju kontekstu, od ustalenia, kiedy księga powstała. Tak do końca to nie wiadomo. Przyjmuje się, że między szóstym a trzecim wiekiem przed Chrystusem, choć inni zakładają, że księga Hioba ze względu na styl i formę swojego przekazu mogła zostać spisana jeszcze przed spisaniem pięcioksiągu Mojżesza. Przyjmując takie założenie, możemy patrzeć na księgę Hioba w nieco innym świetle. I chciałbym od razu zwrócić uwagę na pierwszy tekst, który jest w pierwszym rozdziale, wiersz pierwszy, gdzie czytamy o Hiobie takie informacje. Był mąż w ziemi Uz imieniem Job, a mąż ten był nienaganny i prawy, bogobojny i stroniący od złego. Ten opis możemy troszeczkę uzupełnić i rozwinąć o wiersz ósmy, gdzie czytamy: bo nie ma mu równego na ziemi. Nie ma Hiobowi równemu na ziemi, co znaczy, że był wyjątkowy.
Ale też w tym opisie mamy wyjątkową sytuację, bo kiedy wczytamy się w te teksty, to dowiadujemy się, kto wydaje świadectwo o tym człowieku. Sam Pan Bóg. To Pan Bóg opisuje swoimi słowami właśnie Hioba. Słowo Boże jest bez wątpienia źródłem informacji i komunikacji, a z Bożych słów dowiadujemy się od razu, co tak naprawdę Bóg ceni najbardziej. Nienaganny charakter, bogobojność, odwrócenie się od wszelkiego zła. I takie postępowanie podoba się naszemu Stwórcy i jest to także dla nas bardzo cenna lekcja. Czy Bóg wyróżnia ze względu na teologiczną wiedzę lub biblijną erudycję? Niekoniecznie. Hiob nie miał żadnej biblijnej wiedzy, ponieważ można przyjąć założenie, że nie było wtedy Biblii. Był uczciwym, bogobojnym człowiekiem i zachowywał prawość. To się najbardziej liczy w oczach Boga. I można powiedzieć, Bóg jemu błogosławił. Ale w historii Hioba przyszedł moment, że szatan postawił sobie na celowniku Hioba. Dlaczego? Ponieważ nie podobają mu się tacy właśnie ludzie pobożni, uczciwi, wierni Bogu. Szatan nie lubi ludzi żyjących w zgodzie z wolą Bożą i w zgodzie z Jego prawem. On zatrudnia tylko niewolników. Ludzi, którzy nie chcą się podporządkować jego tyranii, próbuje za wszelką cenę zniszczyć, odebrać wszystko, co mają najcenniejszego. Dlatego dręczył Hioba materialnie, psychicznie, duchowo i fizycznie. Jego życie runęło i utonęło na samym dnie oceanu. Ale kiedy sięgasz dna, to szukasz oparcia wśród najbliższych. Jednak okazuje się, że najbliżsi mogą zadać ci jeszcze więcej bólu. Mogą wbić ci przysłowiowy nóż w plecy. Słowa żony mogą odebrać mu wszelką nadzieję. I tak w drugim rozdziale, wierszu dziewiątym czytamy. I rzekła do niego żona: czy jeszcze trwasz w swojej pobożności? Złorzecz Bogu i umrzyj. Co to była za kobieta? Spodziewałbyś się takich słów od żony? Nie potrafiła współczuć mężowi ani towarzyszyć mu w bólu. Augustyn z Hippony, jeden z ojców Kościoła, nazwał ją pomocnicą diabła. Kobieta, którą kochał i spędził wiele lat życia, z którą miał siedmioro synów i trzy córki, odwraca się od Boga i własnego męża. Zawodzi. Przyjaciele, choć na początku wyrażają empatię, to ostatecznie oskarżają go o ukryte grzechy i także zawodzą. Chore ciało odmawia posłuszeństwa i także zawodzi. Hiob został pozbawiony wsparcia najbliższych. Zajął gdzieś miejsce na uboczu, na odludziu, w popiele, a do dyspozycji miał tylko kawałek jakiejś skorupy.
Jednak w tej historii to, co zadawało najwięcej bólu i cierpienia, to była samotność. W takim momencie mógł się poczuć najbardziej samotnym człowiekiem na świecie. Szatan z rozkazu Boga nie mógł go zabić, ale mógł podsuwać mu myśli samobójcze. To jego metoda lekarstwa i terapia na depresję. Unicestwić człowieka. Mógłby potem powiedzieć, to nie ja, to on sam się zabił. A nie mówiłem, że tak będzie? Wiedziałem to od początku. Ale nie Hiob. Pomimo tego, że czuł się najbardziej samotnym człowiekiem na świecie, to nie był sam. On wiedział, że Bóg jest z nim. I co wtedy zrobił? I rzekł: nagi wyszedłem z łona matki mojej i nagi stąd odejdę. Pan dał, Pan wziął, niech będzie imię Pańskie błogosławione. Hiob poddał się całkowicie woli Bożej. Nawet jeśli działy się te straszne i niezrozumiałe dla niego rzeczy, nie przesłoniły mu Bożej obecności, bo Bóg jest zawsze na miejscu. Pojawia się często pytanie, dlaczego Hiob cierpiał? Dlaczego Pan Bóg pozwolił szatanowi doświadczyć go? Może dlatego, jak czytamy w Psalmie sto trzydziestym piątym, wierszu szóstym, Pan czyni wszystko, co zechce na niebie i na ziemi, w morzach i we wszystkich głębinach. Pamiętajmy, że historia Hioba rozgrywała się przed całym wszechświatem, tak jak prawdopodobnie twoja i moja historia, bo to jest wspólny dramat Boga i ludzi. Gdy ty cierpisz, Pan Bóg cierpi. Gdy ty płaczesz, Pan Bóg płacze. Pomimo tego, że Hiob stracił wszystko, pomimo tego, że bardzo cierpiał, rodzina i najbliżsi zawiedli, to Bóg, jestem, który jestem, nigdy nie zawodzi. Hiob przyjął wszystko, co Bóg dopuszczał w jego życiu. Ufał Bogu jak najwierniejszemu przyjacielowi. A co dziwne w tej historii, to fakt, że Pan Bóg zaufał Hiobowi. Wiedział, że Hiob go kocha ponad wszystko i pozostanie mu wierny. I Hiob wytrwał. Oznaczało to Boży triumf i wielką przegraną szatana, który był przekonany, że Hiob poniesie klęskę i odwróci się w konsekwencji od Boga. Wykorzystał wszystkie szatańskie sztuczki, ale nie, nie. Hiob wytrwał i wyznał przed światem. Nagi wyszedłem z łona matki mojej i nagi stąd odejdę. Pan dał, Pan wziął, niech będzie imię Pańskie błogosławione. Cóż to było za wyznanie?
Wydaje się nam czasami, że Bóg milczy i nie słucha nas. Ale Bóg, nawet gdy milczał, nie opuścił Hioba i on o tym wiedział. Choć przechodził różne fazy kryzysu, ale nie dał się ani złamać ludziom, ani szatanowi. Jego postawa była tym bardziej godna podziwu, że nie miał do dyspozycji, tak jak my teraz, Słowa Bożego, przykładu Pana Jezusa czy apostołów. Miał za to Boga, którego bez wątpienia znał, przyjaźnił się z Nim i to mu wystarczyło. A Pan Bóg, Pan Bóg chciał udowodnić przed całym wszechświatem, że Hiob pozostanie mu wierny do końca. Choć on o tym prawdopodobnie nie wiedział. A wszystko wskazuje za tym, że tak jest życiem każdego człowieka. Każdy z nas ma coś do udowodnienia, coś do pokazania. Ile razy w swoim życiu upadłem? Ile razy ty w swoim życiu upadłeś? Nieważne są jednak razy. Ważne jest, że za każdym razem z mocą Chrystusową podnosimy się, wstajemy i podążamy dalej za Zbawicielem. Bo przychodzą i będą przychodzić doświadczenia na każdego człowieka. Ale życzyłbym sobie i każdemu z was, że nawet gdy wszystkie ciężary tego świata przygniotą mnie, nawet wtedy, gdy poczuję się najbardziej samotnym człowiekiem na świecie, jak wtedy Hiob, to wtedy zdobędę się na słowa, które wypowiedział i powiem, choćby mnie zabił, jemu ufać będę. Pomódlmy się. Panie Boże Wszechmogący, przychodzimy do Ciebie oddać Ci cześć i chwałę. Chcemy Ci podziękować za to, że możemy studiować Księgę Hioba i czytać cały Twój Nowy i Stary Testament. Chcemy prosić Cię, Panie Boże, abyś w każdym momencie naszego życia, kiedy cierpimy, kiedy przychodzimy różne doświadczenia, abyś, Boże, był zawsze stale z nami, żebyś nas nie opuszczał. Nie pozwól, żebyśmy my oddalili się kiedykolwiek od Ciebie. O to prosimy w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Moi drodzy, dziękuję za to, że wytrwaliście do końca. Chciałem Wam podziękować za to, zaprosić oczywiście na kolejną pobudkę, która jest już jutro. A teraz, życząc Wam wielu błogosławieństw Bożych, żegnam się z Wami. Do widzenia.